Precyzja jest istotna podczas pracy z drewnem. W ALTWAY Shop dostarczamy narzędzia, które pomagają Ci ją osiągnąć. Przedstawiamy FNIRSI W H D zero dwa inteligentny, profesjonalny miernik wilgotności drewna. To kompaktowe, zaawansowane narzędzie mierzy wilgotność drewna z niezwykłą precyzją od zaledwie jednej dziesiątej procenta aż do pięćdziesięciu pięciu procent. Niezależnie od tego, czy budujesz meble, montujesz podłogi, czy sezonujesz drewno opałowe, W H D zero dwa zapewni, że Twój materiał zawsze będzie miał odpowiedni poziom wilgotności. Ustaw własne alerty wilgotności i otrzymuj natychmiastowe powiadomienia dźwiękowe lub wibracyjne. Dodatkowo urządzenie zapisuje do trzydziestu odczytów z oznaczeniem czasu, idealne do kontroli jakości. A dzięki akumulatorowi ładowanemu przez U S B C już nigdy nie będziesz martwić się o wymianę baterii. Ale to nie wszystko. W H D zero dwa monitoruje również temperaturę i wilgotność otoczenia, kluczowe czynniki dla prawidłowego przechowywania i obróbki drewna. Jasny dwucalowy wyświetlacz sprawia, że wszystkie dane są czytelne, nawet przy słabym oświetleniu. A dzięki siedmiu profilom materiałowym urządzenie bez trudu dopasowuje się do różnych gatunków drewna. Zestaw zawiera urządzenie W H D zero dwa, kabel U S B C do ładowania, instrukcję obsługi oraz poręczne etui. Zamów swój FNIRSI W H D zero dwa już dziś w ALTWAY Shop, tam gdzie jakość łączy się z precyzją. Kliknij link w opisie. ALTWAY Shop – narzędzia, którym możesz zaufać. Użyj kodu Q R, aby dowiedzieć się więcej o tym produkcie, jak i o wielu innych pozycjach w naszej bogatej ofercie. Oferujemy również szeroką paletę filamentów do druku trzy D, takich firm jak Prorok, Esun i Winky. ALTWAY Shop jest oficjalnym dystrybutorem firmy FNIRSI i oferuje szeroki asortyment jej produktów. Zapewniamy gwarancję i wsparcie techniczne. Prowadzimy sprzedaż zarówno detaliczną, jak i hurtową. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.